Cześć, witam was bardzo serdecznie, jestem Profi i zaczynamy kolejnego Overwatchika, kolejną serię, znaczy kolejną serię, kolejny odcinek Overwatcha. Standardowa skrzyneczka, gratulacje. <clears throat> Dobra, lecimy z Overwatchem numer jeden. Jeden dzisiaj. Overwatch numer jeden. Przewijanie. Matko, rozgrzewka. Daścik, okej. Zatrzymał się, pewnie konfiguruje haksy. <clears throat> Okej. czterdzieści osiem pingu, skina do granatu zaczepnego nie ma, znaczy do granatu. No smoke, no to logiczne, że nie wbiega tak. Aha, tam ci wbiegli, spoko. Okej. <clears throat> Okay. Trochę przez ścianę mierzy. No ale dostał. Kupił skauta. A, bo wygrali, okej. <clears throat> Okay. Jak mu to siadło, nie mam pojęcia. Śmierdzi mi ten typek. Tak troszkę. Dobra. Ojej, oj. <clears throat> siedemnaście H P. To było podejrzane. Patrzcie, schował się, jak zobaczył, że ten wybiega, nie? <clears throat> Bania. Już nie wspomnę o tym, że sto procent headów ma, nie?
Kryje galę, no w sumie dobrze, bo jego kumple wchodzą. Okej, kolejna bania. Jego kumple weszli na A, B w sumie.
I am planting the bomb.
E, to jest niemożliwe, żeby mieć sześć jeden w trzy rundy. Czy możliwe, ale bez przesady. Po pierwsze, a po drugie w same banie.
Throwing a flashbang.
I dokładnie wiedział, że będzie koleś szedł galą, a nie <clears throat> dołem. O, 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 o! Zdradziłeś się, my friend. Stuprocentowy haksior. I nie dość, że ma W H, to jeszcze ma aimbota. Za te sto procent headów go też zraportuję jako aimbota. No, C T już się boi, żeby ich nie skanował, nie?
Flashbang. Flashbang.
<clears throat>
Smoke. Planting.
O, typek zaczął ten. Typek zaczął się wychylać. Na środku to od razu przymierzył. osiem jeden. Co im się nie dziwię, że go zreportował. Ale jego team też podobnie gra, kurde, sześć zero, jeden,
Flashbang.
siedem zero jeden, nie?
I'm throwing smoke.
Aha, na nożu w ogóle miejscówek nie sprawdził, spoko. <clears throat>
Let's go.
Siatkę safari ma w sumie, ale...
Throwing a flashbang.
<laughs> Swojego jeszcze ubił. Oj, gościu. Uuu, zginąłeś. Według mnie miał haksy. I to, i to. Jedno i drugie. <clears throat> Okej, no jeszcze jeden dowód.
I miał aimbota i wallhacka według mnie. Dobra, pobierzmy. Szybko. To jest Dust. Dust szybko się pobrało, dlatego myślę, wiedziałem, że Dust zero trzyma, bo nie wiem, za co dostał report, ale okej. No już z hakiem ma i P dwa tysiące, no bez przesady. Aha, okej, bo to był przypadek według mnie. Że on tak z, akurat zeskanował, jak dlatego zobaczył. A tu szmata w czwartej rundzie, w piątej. <clears throat>
Cover this area.
No to jakieś drużynowe? Nie, podsadził? Podsad... Nie, nie podsadził. Aha, jego team już ma wywalony, tak? Ej, dobre.
That makes three left.
Ten jest odpalony, Rosja jest odpalony. Rosja jest odpalona, a nie on. Widzicie, co oni robią? Tutaj mamy przykład cheaterów na cheaterów, patrzcie. Oni się kręcą, no. Dostał, dostali wszyscy reporta.
Hold this position. That's a negative.
Słabe te haksy mają jak...
I'm defusing the bomb.
Niemo niemożliwe, żeby ten... <clears throat>
Hold this position. Roger.
Oni grają wszyscy w piątkę, to jest premade cały.
Cover this area.
Boostują się.
Yes.
Ale Robin też jest odpalony. Znaczy nie Robin. Nie, jak on ma? No Robin, tak, z zero. On jest też odpalony chyba. Nawet przez swoich strzelają. Ech.
Decoy is out. Stay here.
Dwóch podsadza, nie?
Affirmative.
Lol.
Flashbang. Stay here.
Robin jest odpalony, też mam takie wrażenie, że on by jakby był odpalony. No, patrzcie, ten na, na, po lewej było go widać. Na dole. Też odpalił się, żeby ten... Żeby jakoś z nimi ugrać, ale nie daje rady chłopak.
Grenade. Throwing fire.
Rozumiem, że cheater na cheatera i bardzo dobrze. Mam nadzieję, że tam ci ugrają. Boże.
Smoke.
I szczerze mówiąc, ja go zreportuję specjalnie, bo na sto procent to jest premade z nimi, bo by ich nie podsadzał co rundę. Nie podsadzałby ich co rundę. Gdyby nie był z nimi premade'em. A poza tym grają w czwórkę, bo mają bota, którego ten, bo kiknęli jednego. O matko, z Negevem to już w ogóle koleś ma przerąbane.
I'm throwing smoke.
Bo ja kręcę się. Może
Incendiary.
kręcisz się. Ja kręcę się, kręcę się. Bo ja kręcę się. Boostowanie. Też nieraz na takich trafiłem. No, nie ma szans koleś, żeby ten... <clears throat> Chociaż może, bo tam ci, ci dwaj nie są odpaleni. A, szkoda.
Smoke. Yes. Throwing a flashbang.
Aj.
I'm throwing a flashbang. I'm throwing smoke. Flashbang. Status?
To to jest jeszcze nic, ja widziałem lepsze haksy. Kiedyś oglądałem właśnie też Overwatcha, nie? I trafiłem na typów, typa, który z autoszmaty wybiegał dosłownie z respa, pół centymetra, ruszył się na respie, to tak leciutko i strzelał od razu pięć baniek, nie? I runda trwała po dwie sekundy, dwie trzy sekundy, nie? No ma zero osiem, nie? Jego boostują po prostu. O! Zabił kogoś.
Fire in the hole.
Dobra, nie chcę, że nadal już się kończy, bo naprawdę. Eee, oczywiście, oczywiście. Tak, bez wątpienia. Zgłaszam go na sto procent, żeby on też dostał bana i stracił te itemy. Bo to nie ma w ogóle co... <clears throat> Dobra, no. Nie wiem, czternaście minut trwało. Ja się w sumie lecę zjeść kolację, więc yy, dwa jak zwykle Overwatche będę robił. Dwa zawsze Overwatche będę robił, więc tak niech zostanie. Trzymajcie się do następnego odcinka. Na razie.
So you gotta fire.